Bądź pozdrowiona, święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko cudowna, udziel mi miłosierdzia swego. Smutek i niepokój, który mnie teraz napada, nie może być porównywalny z niczym, co kiedykolwiek w życiu czułam. Węzeł w moim gardle nie pozwala mi przełknąć i wypowiadać słów. Maryjo, Matko moja, nie wiem, co zrobić, aby zakończyć ten problem, który dotyka mojego serca. Maryjo, Matko moja, Ty zawsze byłaś moją największą pociechą, radością i miłością życia. Gdy wszyscy odchodzili, a ja zostawałam pozostawiona sama wśród wielu ciemności i mroku. Dlatego wiem, że Ty, Matko moja, wyciągniesz mnie ze smutku i melancholii, że Twoja siła podniesie moją duszę i serce z popiołów. Maryjo, cudowna Matko, nachyl ucha miłosierdzia ku prośbie mojej i oddal ode mnie wszystkie smutki i żale. Do Twoich stóp i przed miłosierne oczy Twojego Syna składam troski i krzyż mój. Oddaję go Tobie, Matko, abyś pomogła mi dźwigać go według upodobania Twego Syna. Maryjo, Matko nasza, pośredniczko wszystkich okazywanych nam łask, jeśli to jest wolą Bożą, oddal ten kielich smutku, żalu i melancholii ode mnie. Jeśli Jezus Chrystus postanowił, że smutek ten dalej jeszcze mam znosić, to wyproś, proszę, mi dar cierpliwości. Ty wiesz, jak jestem jeszcze słaba. Ty wiesz, że nie uniosłabym tak długo tego krzyża o własnych siłach. Maryjo, Matko cudowna, udziel mi miłosierdzia swego. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach.
Szczęść Boże!